Żeby dostać się na stadion, to trzeba skorzystać z podmiejskiej kolejki. Jakby nie było, najlepiej. Po co się ciś pod sam stadion samochodem, jak można zaparkować na obrzeżach i bez żadnych problem, problem, problemów dostać się pod stadion Borussii Dortmund. Kolejki stoją, czyli Stadtbahn o jedenastej wyrusza, jedna za dziewięć minut. Bezpośrednio pod stadion dwadzieścia siedem minut będziemy jechać. Niestety spóźniłem się, ale poczekamy na tą drugą, nie ma problemu. No to jedziemy, tak jak powiedziałem, dwadzieścia siedem minut dokładnie.
Drote.
Atmosfera przednia na stadionie, jak to w Dortmundzie.
Ausstieg rechts. Exit right.
Już na miejscu, pod stadionem, stadion naprzeciw. Tutaj pan się rozwija szalami. Można sobie kupić w przystępnych cenach. Niektórzy mówią, tu nie kupować, bo to jest czarny handel. Dać Borussii zarobić, gówno prawda. Żeby móc tutaj na tym deptaku handlować, to musisz mieć pozwolenie od Borussii Dortmund, więc nie jest to prawdą, że tak nie wolno robić. Bez pozwolenia to zapłaci kolosalne kary tutaj. Tak, jesteśmy pod Südtrybuną, czyli tą ścianą słynną na całą Europę, gdzie siedzą nasi ultrasi. Idziemy teraz na swoje stanowiska. Moi!
Langsam. Ah, er fotografiert.
Nein, nein, nie fotografieren. Film. <laughs> A Z trybuny. Tak. dwadzieścia pięć tysięcy miejsc a stojące. Zaraz się mecz zaczyna. <clears throat> Idziemy na trybuny. Po prostu kibicować. Nie znaczy, że się pracuje w Dortmundzie, to się nie kibicuje. Zawsze się stoi razem z drużyną.
Końcówkę tego filmu miała być w ogóle, końcówka tego filmu miała być w ogóle całkiem inna. No niestety, aura, pogoda, zaczęło lać. Kibice też szybko uciekali do samochodów. Chciałem porozmawiać z kibicami. No, nie udało się, no. My pogody nie wybieramy. Rano jest tak, po południu jest tak. No. Ale myślę, że następnym razem, przy następnym filmie już to będzie wszystko dopracowane na ostatni guzik. Co mam powiedzieć więcej? No, remisujemy dwa dwa. Nie udało się wygrać tego spotkania, choć prowadziła Borussia dwa do zera. To jakby nie było, siedemdziesiąt minut grała w dziesiątkę. Nowy trener, wiadomo, to nie tak zaczarowana różdżka, dotknie, już wszystko się zmieni. Potrzebuje czasu, bo jakby nie było, moim zdaniem ta drużyna jest bardzo źle przygotowana do sezonu. Każdy ma swój pogląd na to, ale atmosfera przednia, jak zawsze w Dortmundzie. I lecimy dalej. Zapraszam do następnych odcinków. Tak jak powiedziałem, będą coraz lepsze. Sam się wszystkiego uczę. Nie robi mi tego żaden, nie ma żadnego kamerzysty, sam to z ręki nagrywam. Może coś tego ładnego będzie, wam się spodoba. Tak jak powiedziałem, nie tylko Borussia będzie. Będzie in, inne filmiki o innych klubach, wyjazdowe. Też na pewno tutaj się będą pojawiać. Do następnego. Tam, jak komuś się chce, niech suwa da do góry. Jak jest zadowolony, ja też będę zadowolony. Pozdro serdeczne.